Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Komiksy, z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny unboxing zaległości. Tym razem jest to od wydawnictwa Sonia Draga. Spróbujemy jakoś się dostać do tych paczek, do tej paczki tutaj. Zobaczymy, jak najlepiej to ugryźć, że tak powiem. Myślę, że śmiało tutaj możemy przeciąć. Raczej komiksy się nie uszkodzą. Jest, mamy to. Pierwszy etap. Sonia Draga zawsze solidnie pakuje te paczki, tak jak widzimy tutaj nic nie ma możliwości, aby się uszkodziło. Także musimy to wszystko rozwinąć. Dobra, i kolejny etap rozpakowania. Myślę, że tu już pójdzie troszeczkę szybciej. Jest. O, jeszcze tutaj. I a, jest, udało się. Ostatnia partia i mamy. Są to, moi kochani, trzy pozycje. Pierwsza jest to Black Hole Borja Gonzaleza. Tak się nam prezentuje. Druga pozycja jest to Patria na podstawie powieści Fernanda Arambury. Długo się z tą pozycją, że tak powiem, mierzyłem, czy w ogóle chcę ją nabyć, ale stwierdziłem, że jednak okej, niech tak będzie. No i oczywiście Dni, których nie znamy. To akurat jest pokłosie tego, że jak ktoś oglądał mój film odnośnie premier, tak, jakie zapowiedzieli na drugą połowę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w katalogu wydawnictwa Nonstop Comics, no to tam jest właśnie jedna pozycja tego też autora. Zapraszam Was do filmu, żebyście się dowiedzieli, o kogo chodzi. I po prostu stwierdziłem, że dobrze byłoby wcześniej jeszcze zapoznać się, jak zdążę oczywiście, z tą oto pozycją i ewentualnie zrobić z niej jakiś materiał. Tutaj nie wiem, czemu była zapakowana, ale jakiś jest ubytek, taka wada jakby, nie wiem, czy to o, tu słabo to widać, a nie było w folii. Dziwna sprawa. Tak się prezentuje mniej więcej. Tutaj z tego co wiem jest opinia niezbyt pochlebna, jeśli chodzi o ten styl graficzny. No jakiś przywrócony ten komiks troszkę. No nic. Zobaczymy, co będzie dalej z tym. Tutaj otwieramy na partyzanta kolejną pozycję.
I tu mamy Patrię, tak jak mówiłem. No, zobaczymy, czy się przekonam do tego komiksu. I ostatnia jest to The Black Holes. Także otwieramy, już jesteśmy na finiszu tego i zaglądamy do środka. No tutaj różne opinie słyszałem na temat tej pozycji, ale ostatecznie ten taki, e, nazwijmy to, klimat, patrząc na te jakieś kadry przykładowe w internecie, taki lekko horrorowy, mnie mm, zachęcił, żeby jednak dać szansę tej pozycji. Także tak wyglądają trzy komiksy, które do mnie przyszły. Oczywiście będę chciał się z nimi zapoznać, tak jak i z innymi, które do tej pory nabyłem. Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie takiego krótkiego unboxingu. Widzimy się oczywiście w kolejnych. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować, polubić, udostępnić, skomentować. Ciekaw jestem, czy w ogóle przeczytaliście te komiksy. Dajcie znać w komentarzach. No i oczywiście zapraszam do zaglądania na fanpage na Facebooku, konto na Instagramie oraz stronę lubię komiksy kropka p l. Także jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!